Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Albion Online w naszej serii od zera do bohatera. Od jakiegoś czasu na serwerach jest już event Halloween, e, który daje między innymi możliwość robienia nam specjalnych solo dungeonów. Zasada działania jest taka sama jak przy zwykłych, no tylko z tym, że z ostatniej skrzynki mogą nam wypaść skiny, które są trochę warte na rynku. Postanowiłem sprawdzić swoje szczęście w dwudziestu ranach na te dungeony. Tutaj teraz na ekranie widzicie, jak z jakiegoś zwykłego mopka wypadły mi tutaj w, ten wejście na Hellgate'y, które no pół miliona są warte, więc to naprawdę fajny dropik był już na samym starcie, który mnie tak fajnie nakręcił i myślałem, że naprawdę będzie fajny zarobek. Tutaj jakaś epicka skrzynka też. No i tak, przy, przeszedłem dwadzieścia razy te dungeony. Robiłem na e, siódemkowych, szóstkowych i piątkowych mapach to, więc ten przekrój był dość spory. E, najwięcej na szóstkowych, myślę, że potem te siódemkowe, no i na końcu już pod koniec trochę tych piątkowych zrobiłem. Mm, na pewno powiem tak, drop jest podobny jak po prostu e, przy tych zwykłych dungeonach. Jedyne, co zwiększa e, wartość tej ostatniej skrzynki, to są te ciastka, które zwiększają fame. One są dość drogie, no i podnoszą wartość. No i cały loot ze skrzynek, mobków odkładałem do jednej skrzyni, więc będziecie mogli tutaj zaraz zobaczyć, ile się tego uzbierało. Wiadomo, że ta realna kwota będzie troszkę mniejsza, yy, ponieważ no wiadomo, że trzeba naprawiać ekwipunek. Oprócz tego używałem po prostu bardzo bezpiecznej metody, czyli kiedy uzbierało mi się, uzbierała mi się trochę większa sumka yy, po pokona-, pokonaniu yy, kilku tych dungeonów, wracałem do miasta, no a to też swoje kosztuje, yy, to użycie tej teleportacji. No i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, jeśli chcecie, żebym na przykład w przyszłości, kiedy będą jakieś podobne eventy, sprawdzał te, te nowe rzeczy, które dodają. No i tak, zbliżamy się powoli do końca, no i już Wam powiem, że niestety żadnego skina mi nie dało, żaden skin mi nie poleciał, nawet ten najtańszy, no więc mówi się trudno, no ale w tych itemach troszkę tych pieniędzy sypło, to jest ostatnia skrzynka, no i lipa. I widzimy się teraz. No i jesteśmy w banku, tak się prezentują te zebrane itemy, no i ich, ich wartość to milion dziewięćset tysięcy prawie. Na pewno dużo dała ta rytualna brama, oprócz tego te ciastka też sporo dają, bo to jest no siedemset tysięcy prawie, więc git. Mm, tutaj jakieś tomiska, w sumie trzysta tysięcy to nie tak dużo. No i tak to się prezentuje. Może no prawie sto tysięcy na jednego rana około, troszkę tam mniej. No ale bez skina, więc jakby był skin, to myślę, że no to byłoby tutaj dużo więcej tego. Więc wydaje mi się, że, ta, że te halloweenowe lochy to również R N G, tak samo jak te solo dungeony. Czasem coś sypnie i wtedy jesteś, jesteście zarobieni, no a czasem nie i jest tak, tak sobie. Mm.
Fajne na pewno są te ciastka, bo one zwiększają ten, ten zysk, jak mówiłem. No i oprócz tego macie szansę na ten, na tego skina, więc to jak wam wypadnie, to macie fajny dodatkowy zarobek. No ale to trzeba mieć szczęście. Y, czy polecam? Myślę, że nawet tak, w sensie wiadomo, że jak ktoś jest już O P i ma sposoby na zarobek y, już, które dają mm, go dużo, no to raczej średnio się to opłaca, ale na pewno początkującym, jakimś średnio zaawansowanym graczom to, to jest fajna opcja. E, zwłaszcza, że to też takie trochę e, gambling, nie? Że trzeba mieć to szczęście i a nuż coś sypnie. Dobra, tak to się prezentuje. Mm, No i w tym odcinku to by było na tyle. Nie mam, nie ma co chyba go przedłużać na siłę. E, widzimy się w kolejnych z tej serii od zera do bohatera. To jest taki wyjątkowy, można powiedzieć, no bo mm, w sumie była okazja, był ten event, to pomyślałem, że no czemu nie, warto to, to stestować. Więc widzimy się w kolejnych. E, dzięki, dzięki, że oglądaliście. Napiszcie, czy wam coś wypadło, jakiś skinek. Mm, no i trzymajcie się i do następnego.